Cześć wszystkim po bardzo, bardzo, bardzo długiej przerwie. No ciężko mi, ciężko, <laughs> nie powiem. Chociaż kwestia przyzwyczajenia. Więc co tam u mnie? Nikt nie pytał, nikt nie chciał wiedzieć, ale powiem. Przeprowadzamy się. No, ale zacznę od początku. Mieszkamy w bardzo małym mieście zwanym Wolsztyn. Ono leży pomiędzy Poznaniem a Zieloną Górą. Jakiś czas temu pojawił się pomysł, żeby się przeprowadzić trochę do większego miasta. Tym miastem został Wrocław, więc bardzo się cieszymy. W poniedziałek podpisujemy, czyli za 4 dni. Za 4 dni podpisujemy umowę. Będzie fajnie. Musi być fajnie. Chcesz coś powiedzieć widzom? Na przykład, nie wiem, siema mordy. W ogóle przez to, że się przeprowadzamy, odświeżamy trochę nasze mieszkanie. Zaczęliśmy już jeden pokój. Już wam pokazuję. Odświeżyliśmy już jeden pokój. Strasznie jakoś się w nim zrobiło. No ogólnie to moje biurko jedzie z nami. Maxa zostaje. Na razie to zostaje tutaj. Chwilę obecną nie będziemy tego mieszkania wynajmować, więc będzie stało puste. Kurczę, fajnie, cieszę się mega, choć trochę się boję, ale to chyba normalne zjawisko, że będzie tak coś nowego. Taki niebieski obraz. Widzicie to? Czy ja mam jakieś takie dziwne, cudne wrażenie? Ciekawostka, Wolsztyn numer 1. Piękny park tutaj, jeziorko. A tutaj jest pałac. Malutki, ale piękny. Ciekawostka, Wolsztyn numer 2. No a piękny rynek. Niech mi ktoś powie, że Wolsztyn jest brzydki. Kurde, jest pięknie. Gdybym wzięła kask, to na pewno bym sobie pojeździła teraz na takiej górce. Wróciłam z powrotem do domu. Zrobiłam może z 2 kilometry. Chciałam się trochę oszczędzić, ponieważ idę dzisiaj biegać. No od tego, że ja, Żaneta, nigdy nie lubiła biegać. Nienawidziłam wręcz biegania. To była moja aktywność, której nienawidziłam. Jakoś tak polubiłam te bieganie, że w listopadzie przebiegłam 10 km na zawodach, z czego jestem bardzo dumna. I chciałabym to powtórzyć jakoś w najbliższym czasie. Ogólnie mamy strasznie syf przez ten remont. Muszę to uporządkować w miarę, ale Niedługo będziemy się pakować, więc po co? Po co? Po co? Najbardziej szkoda mi tej ścianki. Muszę tu zostać. No co zrobię? Nic nie zrobię. Idę podlać roślinki. Nie wiem, po co wam to mówię. Ale chyba Maksio podlał. Mokro jest. Zarobiście. Nasza miętka. Nasz Majlutek. <laughs> Majlo? Co powiesz? Co powiesz do widzów? Cieszę się, nie? Cieszę się, no tak. Czeka nas dużo pracy. Idę się ogarnąć. W sensie dom ogarniać. <laughs> Siebie. Siebie już nie da. <laughs> To dzisiaj. Majlo, mówię jedno słowo, a to słowo to spacer. <laughs> Idziemy na spacer. Super. Yeah. <laughs> Udało się. O, zmęczyłam się. <laughs> Zmęczyłam się. Idziemy dalej, co? Mieszkanie ogarnięte. Ale mam dzisiaj taki słabszy dzień. Masakra. Ale już się tak nauczyłam, że po prostu takie słabsze dni też muszą być. Niestety nastąpiło to dzisiaj. No ale co, nie załamujemy się.
Tak musi być. Czasami, że są słabsze dni i się słabiej czujemy. Stresuję się trochę tą przeprowadzką w dodatku, ale zobaczymy. Co będzie, to będzie. Jak się nie próbuje, to się nie dowiem. Ta pogoda mnie rozwala. Wczoraj już zimno, że się trzęsłam zimna. Dzisiaj jest mega gorąco. Polska.
Nie jest gorąco.
Jest gorąco, nie? Nie malutko? Ale pięknie. Odgruzowana.
Co?
Lecimy na spacer. Do kamery mówię.
A.
Lecimy na spacer teraz do parku. Jest ładna pogoda.
Worki?
Masz?
Czy ty masz?
Nie, ja nie mam. Maksiu, ostatnio swoim widzom mówiłam ciekawostkę na temat Wolsztyna. Masz jakąś ciekawą ciekawostkę?
Ciekawą ciekawostkę?
Ciekawą ciekawostkę. Nie masz żadnej?
Nie wiem, co jest ciekawego w Wolsztynie.
No na przykład ten pałac ostatnio nie mówiłam.
Mhm. Czyli taką jedną ciekawostkę dajesz w każdym vlogu?
Nie, ostatnio jechałam tak sobie rowerem i pokazywałam park.
I co mówiłaś o pałacu?
A że remontują, jest bardzo ładny.
<laughs> Super ciekawostka.
Taka ciekawostka. No to może się komuś to przydać, jak będzie w okolicy Wolsztyna, tak?
No to ja powiem o parowozach.
Parowozy mamy, no. Zapomniałam o nich. Ciekawostka numer 5, 6 albo i 7. Już nie pamiętam, ile ich było. Mamy ciekawą parowozownię. Nie. To może pokażemy kiedyś, nie?
Mhm.
Milo zobaczył wiewiórkę i dostał szału. Milo, chodź, idziemy. Idziemy?
To jest tak klimatycznie.
Klimatyczny Wolsztyn. Nie? Zarąbisty jest właśnie. Na obiad zrobiliśmy nasze jedno z ulubionych obiadów, czyli chiński kurczak z makaronem udon.
Chińskie coś.
Chińskie coś. Pycha. Może nie wygląda, ale jest przepyszny.
Bo to może się wydaje, że to jest tak spokojnie i cicho.
Ładnie. Mhm. Tymczasem.
No ale tak by było. I nie dlaczego.
No. I koniec, nie można. Za kim jesteś?
Za Hiszpanią. A ty?
Neutralnymi jestem.
Jak neutralnie?
Neutralna jestem.
Nie.
No, fajnie, że wygrali, ale Hiszpanie też fajnie.
Bembele, bembele.
Dembele jest tutaj? Można mylić z Dembele.
No to samo.
Okej. Ja ci powiem, że ci stary piłkarze jeszcze kojarzę, ale te nowi to nie wiem, od kilku lat się w ogóle nie interesuję piłką nożną, że nawet nie wiem, kto to jest.
Szczęsny, Krychowiak.
<laughs> No. To jest Szczęsny? To Krychowiak.
Bielik?
O, Piszczek. <laughs> Jedziemy właśnie do Wrocławia, my już jesteśmy w drodze, można powiedzieć, że w drodze. A mnie czeka misja make-up w samochodzie. Pokażemy Wam dzisiaj mieszkanko. Musimy też wszystko pomierzyć, to co chcieliśmy. Mamy to, mamy to. Podpisaliśmy właśnie umowę za mieszkanie. O matko. Ale się cieszę, mega się cieszę. Chociaż po mnie tego nie widać, jestem zmęczona, ale jestem szczęśliwa. No dzień dobry, zapraszam.
Od czego zaczniemy? Może od tej strony. Zapraszam. Tutaj.
No może od salonu zacznij, co?
Nie, od sypialni. Tutaj mamy sypialnię, duże łóżko. Duża szafa.
To jest tak małe pomieszczenie, że nic tu nie widać. Znaczy nie można na...
Jak to? Ale nie musisz samego nagrywać. Fajnie, wszystko dużo, nie? <laughs>
<laughs>
Łazienka. Dobra, proszę bardzo. Dobra, łazienki nie ma co nagrywać, bo ona jest najbrzydsza akurat tutaj. <laughs> Duża szafa w przedpokoju.
Otwórz, Dawid, szafę.
Ika. Ika. Piękna ta Ika. Tu będę robić fotki przed wyjściem z pracy zawsze. Teraz zapraszam do kuchni. Malutka, ale nie będzie. <laughs> Szafeczka, zmywareczka, lodóweczka, wszystko fajnie jest. Teraz z tej strony, tutaj już jest salonik. Łóżeczko. Jak to się nazywa?
Komoda?
Coś.
Stolik pod telewizor.
I biurko, które już przewieźliśmy, ono jest moje. I stoliczek, gdzie będziemy jedli śniadanka. A co najlepsze, co mi się najbardziej tutaj podoba, to jest...
Nie kłam.
Nie, naprawdę, podoba mi się, mimo wszystko. To jest balkon, który jest duży. Jak porównując z naszym balkonem, to jest naprawdę duży balkon. I ten widok jest piękny.
Ale w telefonie to super wygląda.
Jest przepiękny widok. Gorzej jak się patrzy na dół, to wtedy ma się zawroty głowy. Ale jest super, naprawdę. No i co mi się jeszcze podoba, to jest klimatyzacja. To już jest super, naprawdę. Mega się cieszę na to mieszkanie.
Na żywo tak ładnie nie wygląda jak w telefonie.
No to jest zawsze jest na odwrót.
Niebo takie niebieskie, wszystko piękne.
Przecież to jest niebieskie niebo. Dobra, nagrywam już to <laughs> chyba trzeci raz. Milo tu mi ciągle szczeka. I nie mogę dograć tego wszystkiego, co chciałabym powiedzieć. A mianowicie, taką miałam rozkminę. Się zastanawiałam, czy jednak to nagrywanie jest dla mnie, bo tak się trochę wstydzę jeszcze rozmawiać przed kamerą. <sighs> Dlatego mówię też tak cicho. Zobaczymy, jak wyjdzie. Zaczynam montować film. Zobaczymy, czy to w ogóle ujrzy światło dzienne. Mam nadzieję, że tak.
Muszę traktować to bardziej jako pamiątkę, a nie rozkminiać o kurczę, kto to obejrzy. Zaczęłam nagrywać ze względu na to, że bym chciała mieć misję w życiu. Moją misją jest właśnie to, no chciałabym pokazać, że nie warto się jednak bać, tak? Ja jestem przerażona ogólnie wszystkim. Jestem lękliwa, dlatego chyba postanowiłam też trochę nagrywać. Wyprowadzamy się, więc też chciałabym pokazać, jak to jest z małej dziewczynki jeszcze, która ma 25 lat. Warto przełamywać swoje lody. No więc chciałabym pokazać, że jednak da się, kurczę, z małej dziewczynki, z małej miejscowości pokazać, że jednak warto spełnić swoje marzenia. Jedno z moich marzeń to jest właśnie nagrywanie na platformie YouTube. Milo też jest lękliwy, dlatego szczeka na wszystkich na balkonie. Nieważne, czy kogoś zna, czy nie. Podsumowując, fajnie jakby ktoś chciał do końca obejrzeć ten film, byłoby super. Jeśli ktoś dotrwał do samego końca, to niech da jakiś komentarz, bo nawet chciałabym wiedzieć, ile osób ogląda moje wypociny. Vlog już chyba kończymy, więc żegnam się. To bye! Bye! Jeszcze muszę popracować nad zakończeniem. <laughs> Dobra, bye. Co to, Milo? To jest coś dla ciebie? Naprawdę? Co to może być tam? Zamówiłam dla Majlutka paczkę z racji tego. Z racji, że się wyprowadzamy, to zawsze będzie mu miło. I próbuję sam ją odpakować. Ej, słodziaku. Pomogę ci, co? Mogę ci pomóc? Milo, daj, pomogę. Pomogę ci. Zobacz. Zobacz. O, no już prawie, już prawie. Za to musisz mocno pociągnąć, wiesz? Super. Super. Co tam jest? No już. Jest. Super, brawo Milo. O Jezu. Ogólnie zamówiłam mu właśnie jeżyczka. Maskotkę jeżyczek. Piłeczkę, ale jeszcze jej nie widział, więc chowam mu na razie, żeby miał niespodziankę. Przysmaczki. Przysmaczki. I co tam jeszcze masz, Milo?
Tak właśnie. Taką chyba owieczkę. No, prezent się udał widocznie. Ekstra. Mówiłam wcześniej, że kończymy, jeszcze coś nagrałam. Także do następnego. Bye! Rozgrzeweczka. Rozgrzeweczka, Maja. Rozgrzeweczka. Dawaj. Już się z kadru. Ogólnie mam nowego gimpera. Gimpera? I co ja gadam? Od nowa. No i no to jesteś świnia. Musimy jeszcze raz nagrać zaraz.
They must have thought I died. You can see the pain in my eyes.